Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy piekli przepyszne ciasto drożdżowe z kruszonką i z rodzynkami. Ja wcześniej zrobiłem wideo o cieście drożdżowym z kruszonką. Wyszło przepyszne, pięknie wyrosło. To jest bardzo podobne. Troszkę je tak jakby udoskonaliłem. No i rewelacja, po prostu smak, zobaczcie. Tak wygląda ta drożdżówka. Ciasto jest idealnie wyrośnięte. Nie jest ani przerośnięte, ani niedorośnięte. No jeszcze jest ciepłe. Pokażę, jak cała wygląda. Że jest, smakuje idealnie. Jest w środku takie pulchne, takie delikatne, ale dobrze nawilżone. Nie jest takie suche. Jak jeszcze posmarowałem masłem, no to już niebo w gębie. Także, ale żeby nie przedłużając, bo wszystko będzie na filmie, zapraszam do pieczenia drożdżówki. Przepis jest bardzo prosty, tylko jedyne co trzeba zrobić, to dokładnie podążać za przepisem, za filmem i wtedy prawie gwarantowane, że wyjdzie. No, nie mogę nigdy zagwarantować na 100%, ale no tak jak widzicie, jak popatrzycie na komentarze osób, które gotowały, piekły z moich przepisów, no to wszystko wychodzi. Dlatego, że ja się staram, żeby to wszystko właśnie było takie proste. Jak ja coś umiem zrobić, no to pewnie każdy będzie umiał zrobić, bo ja to nie jestem jakiś specjalny kucharz z dużym doświadczeniem w jakichś tam restauracjach. Więc przepis jest naprawdę super. To, co zrobiłem przed chwilą, to wymieszałem drożdże, cukier i mleko. Dodałem mąkę typ 450 i jajka. 6 żółtek, jedno całe jajko. Także powracając do samego przepisu, jest naprawdę niesamowity. No jak spróbowałem tą drożdżówkę, no to mówię, no chyba tylko mama i babcia lepsze piekły, no bo tak dobre już dawno, dawno nie jadłem. Jest taka delikatna, taka pulchna, ale z drugiej strony ma strukturę, może pączek to nie jest dobre słowo, ale właśnie jest taka dobra. No. To musicie zrobić i spróbować. I wtedy zobaczycie. Te poprzednie drożdżówki, które robiłem, też są bardzo dobre, no ale ta mi chyba najbardziej smakuje. Więc polecam. Na początku małe obroty, żeby to wszystko się w kuchni nie znalazło, bo jak włączę szybsze obroty, no to cała mąka wyleci. Później zwiększam obroty, akurat u mnie to jest jedynka, ale to widzicie, jak szybko powinno iść. I teraz wyrabiam to ciasto 10 minut. Po 10 minutach dodaję 2 łyżeczki soli, Nie opuszczamy soli. Sól jest bardzo ważna. Ona dodaje smaku nie tylko do takich zwykłych potraw, ale też do słodkich potraw. I ta drożdżówka będzie o wiele, ona nie będzie taka mdła, taka nijaka. Będzie super miała smak. W międzyczasie rodzynki, tutaj mam 150 gramów tych rodzynek, to niby wydaje się troszkę dużo, ale one znikną w tym cieście, jak ono urośnie. Także to jest akurat taka idealna proporcja i pół pomarańcza. To daję do mikrofali, tak żeby mi się nagrzało. Trzeba uważać, żeby się nie spaliły te rodzynki. Raz mi się tak udało zrobić kiedyś. One tak ten sok wchłoną i dzięki temu one są lepsze, takie bardziej soczyste później. Po 5 minutach kolejnych, po tym jak sól dałem, zaczynam dodawać masło. Masło dzielę sobie na 3 części. Na początku troszkę wolniej, no żeby to masło mi nie rozprysło na kuchnię, ale później na wysokie obroty i do momentu, kiedy się to wszystko połączy. Do rodzynek daję łyżkę mąki. Tak szczerze nie jestem pewien, czy do ciasta drożdżowego jest to aż tak bardzo konieczne, ale daję, już nie zaszkodzi, żeby nie opadło. I zwiększam, zapomniałem zwiększyć sobie, ale teraz widzicie, zwiększyłem do dużych obrotów i to mi się teraz ładnie łączy. To masło z ciastem. O, jak się połączy ładnie, kolejna część i kolejna. Ja sobie to podzieliłem na 3 części, na 2 części też będzie dobrze. No na jedną, no to tak trochę będzie i tak się połączy. Także jak naraz chcecie wlać, no to będzie się dłużej mieszać na początku. Zawsze jest tak, że ta pierwsza część się łączy trochę trudniej, a już pozostała już jest szybciej. No i jak to wszystko już się ładnie połączy, jeszcze około 5 minut wyrabiam na tych wysokich obrotach. No nie są takie najwyższe obroty, ale takie w miarę wysokie, może nie całe 5 minut, tak 3,5 minuty wyrabiam to ciasto i później będę dodawał rodzynki. To ciasto będzie takie miękkie, takie klejące się, będzie się może nawet wydawać, że ono jest aż przerobione. No zobaczcie, jak ono się, to jest tak jak na pączki się robi tak naprawdę, tak żeby takie, albo jak robimy brioszki tak samo, po prostu ten gluten się bardzo ładnie tutaj uformował. Teraz już tylko na wolnych obrotach będę chciał, żeby to się te rodzynki połączyły z ciastem, żeby się wymieszały.
Ale i tak będę chciał na stolnicy, czy też na blacie, bo ja używam blata jako stolnicy, wymieszać to dokładnie, bo no, nie wierzę, że one mi się tak równo wymieszają. To ciasto będzie bardzo klejące, tak jak już mówiłem, i nie jest łatwo pracować z takim ciastem. Natomiast zobaczycie, to już jest końcówka, tutaj już się prawie połączyło, natomiast no, wymaga to jeszcze wymieszania. No zobaczcie, klei mi się do rąk. Także ja tego ciasta tak zostawić tutaj nie mogę za bardzo, bo ono jest się przyklejone do tej miski i ono by nie urosło tak jak trzeba. Dlatego muszę wyrzucić to na stolnicę, czy też na blat i tam uformować taką ładną kulkę, wymieszać do końca te rodzynki. Zaraz pokażę jak. Jak nie chcecie tak robić, no to trzeba tylko zgarnąć to, co jest z miski i już tak zostawić. Bo ono dosyć strasznie wygląda to ciasto, bo jest bardzo klejące się, powtarzam, ale no tak jest. Natomiast można bardzo łatwo wypracować teraz to ciasto. Ja nie będę za długo wyrabiać, ja tylko chcę, żeby zrobić taką ładną kulkę i wymieszać jeszcze troszkę te rodzynki. Więc przegonię trochę to ciasto na stolnicy. Zaraz pokażę, co mam na myśli. No właśnie, w ten sposób. Widzicie, ona mi się już tutaj, ta kulka, zaczyna wyrabiać. To uciąłem troszkę film, żeby was nie trzymać. O, i zaraz pokażę Wam, jak takie ciasto można wyrabiać. Podnosimy i tak właśnie to, co jest z tyłu, idzie do przodu, to, co z przodu, idzie na górę. Ono jest bardzo klejące, ale można to wyrobić. Gdybym to tak dłużej wyrabiał, to ono by mi się całkiem przestało kleić, ale bardziej mi tutaj zależy na tym, żeby te rodzynki wymieszać, niż żeby je tak całkowicie, tak pizzę wyrobić do końca. Dałem dosyć dużo mleka i dałem też jedno żółtko więcej niż w poprzednim przepisie, dlatego ono jest bardziej wodniste to ciasto, nawilżone, ale dzięki temu ono będzie jeszcze lepsze.
O, i teraz musimy tym drapakiem to wszystko, ten cały bałagan posprzątać takim bardzo zdecydowanym ruchem. I widzicie, już jest kulka, już ona się tak nie klei bardzo do blatu i można ją wrzucić do miski. O, i jest. I teraz około godziny wyrastało, tylko że ja mam w kuchni dosyć ciepło. To jest lato, to jest upał. Ładnie wyrosło. I teraz będę chciał, ja wcześniej sobie wysmarowałem blachę, ona jest 20 na 30 cm. Wysmarowałem masłem i położyłem na spód papier do pieczenia, no po to, żeby mi się nie przykleiło. Przyspieszam trochę to wideo, bo ono i tak się długo już robi. Nie chcę Was trzymać na tych szczegółach, które z jednej strony nie chcę pominąć, bo to są ważne, ale też jak się przyspieszy, to też widać dobrze. O, i teraz sobie tak założyłem, zrobiłem znowu taką kulkę i teraz zrobię taki kształt mniej więcej równy tej blachy. Tutaj nie przejmujemy się, że ja to spłaszczam to ciasto. I zobaczcie, ono się już nie klei. Takimi nie naciskam mocno, tak żeby mi się aż tak bardzo nie spłaszczyło. No ale trzeba uformować, żeby było mniej więcej równo, bo później będą takie dołki, które brzydko wyglądają w cieście. I zostawiamy na kolejne 45 minut mniej więcej, po to, żeby wyrosło. Robimy kruszonkę. Kruszonkę się robi bardzo prosto. 5 do tej wielkości ciasta to jest 5 łyżek cukru, 5 czubatek łyżek mąki i 2,5 łyżki masła. To masło, które tutaj widzicie, to sam robiłem, jest wideo, można sobie zobaczyć, jak masło w domu można robić. Bardzo prosto się robi zresztą. I rozgniatamy tak do efektu. Ja oczywiście sobie wybrałem miskę nie taką jak trzeba. To jest miska z mąki, która była wcześniej, także ona jest czysta. I rozgniatamy. Najlepiej dwoma rękami.
Dopóki nie będzie taka jednolita masa, że można to wlepić, zlepić. Nie ma się zlepiać tak jak glina, tylko ma się po prostu, widzicie, ja już to później rozkruszyłem, ale ta kruszonka ma być taka jak kruszonka, taka jak właśnie jak widzicie. I po jakiejś godzinie, 10 minut mniej więcej, ładnie urosło. Teraz posmaruję roztrzepanym jajkiem, to jest tylko jajko, nic więcej. Ono pełni dwie funkcje. Pierwsza funkcja to ładnie kolor będzie później, jak się upiecze, a druga funkcja, że ta kruszonka się lepiej przylepi. Także nie żałujemy jajka. Minusem jest to, że jak posmarujemy jajkiem, to te boki się mogą przykleić do blachy, ale to nie problem, bo łatwo je... Ważne, że spód się nie przyklei, bo spód jest na papierze. Wkładamy do rozgrzanego piekarnika do temperatury 180 stopni na około 40 minut. Zobaczcie, ma być taki kolor. Jakby jest już taki kolor, może być troszkę bardziej przypieczony, jeżeli chcecie. Nawet może byłoby lepiej, jakby było bardziej przypieczone. No ja nie chciałem robić czarne, bo później są komentarze, że ospalone. Jedna osoba lubi bardziej przypieczone, druga mniej po prostu. Ja lubię, jak taka kruszonka jest taka chrupiąca. Ale można powiedzieć, że to jest tak idealnie zrobione. Jest jeszcze ciepłe, więc tutaj próbować raczej jeszcze nie będę, ale zobaczcie, no piękna jest. Piękna drożdżówka. Idealna. Ona nie wyrosła tak bardzo wysoko, ale to i też dobrze, bo wyrosła idealnie, nie opadła i ma taką strukturę taka, jak powinna mieć. Czyli nie będzie taka przesuszona troszkę. O, i teraz zostawiam to na jakieś pół godziny, tak żeby mi ostygło. Nie będę jadł gorącego. Masło mi się po prostu roztopi. No, drożdżówka jest jeszcze ciepła, ale już jest gotowa do spróbowania. Jeszcze jeden kawałeczek odkroję. O, zobaczcie, przepiękna. Ma taką strukturę troszkę jak, no taka jak drożdżówka, może troszkę jak pączek. Taka bardzo delikatna, to ciasto jest pulchne. Może ja sobie zaraz kawałeczek tutaj spróbuję. Zobaczymy, jak ona się...
Bardzo ładnie. Ono jeszcze jest ciepłe. Ono troszkę zmieni swoją... Będzie bardziej elastyczne, jak będzie już przestudzone, ale ja już nie będę czekał. Spróbuję z masłem i bez masła, bo no w sumie tak jak ja zazwyczaj drożdżówki jem, czyli z masłem, bez masła. Rewelacja. Przepyszne jest. Nie wiem, czy masło jest w ogóle potrzebne, bo ta słodycz z rodzynek i z kruszonki. Teraz zobaczymy z masłem. Wydaje mi się, że to jest chyba najlepsza drożdżówka, jaką zrobiłem do tej pory. Może nie urosła aż tak strasznie dużo. Są rodzynki, to ciasto było bardziej takie, bardziej wodniste. Natomiast no, urosła pięknie, tak czy inaczej. Tak równo. Natomiast w smaku rewelacja. Kruszonka jest taka chrupiąca, nie za słodka, ale taka właśnie idealna. No i powiem, że to ciasto jest raz niebezpieczne, bo chyba zaraz połowę zjem, bo obiadu jeszcze nie jadłem dzisiaj, bo to piekłem. No i za jak się zabiorę, to pewnie tutaj dużą część skończę. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.